APR's the shit now, thanks to you, yeah? And thanks to me.
No.
Oh, stand there.
Hello.
Come on in. So here's the situation. The UFLL's got a motor pool over by the landfill. They use the place to fix their vehicles. It's all duct tape and baling wire over there. Somehow they managed to make it work. You know where the landfill is, right? Just west of here? You'll smell before you see it. We need you to raise some hell, take out their gear, set some stuff on fire. You get the idea. Just be sure you take out their air compressors. You copy? That's the mission.
Today I'm being paid to blow things up. Tell me you do not love your job.
Dobra, misja jest prosta. Dawaj papiery.
Here's your money. Now get on out to that landfill and destroy those compressors.
Dawaj, dawaj.
Hey, word to the wise. Even the APR boys will take a shot at you if they get the chance. So watch yourself.
Dobra, spoko. Będę pilnował tyłka. Więc tak. Kolejna misja od APR. Jest to uprzykrzenie życia gościom z UFLL. Trzeba rozwalić kompresor, dzięki któremu naprawiają samochody. I po prostu w jakiś tam dziwny sposób ich osłabić, nie? <clears throat> Mój mistrzu pewnie chce się ze mną spotkać.
Sup, Buttercup? It's Warren. I gotta talk to you. I'm just over the hill from the cattle ranch.
Tak, tylko że mi się nie chce do ciebie jechać, szczerze powiedziawszy, bo ty jak zwykle daleko jesteś. <clears throat> Tu w całkiem innym kierunku. Więc <laughs> ho, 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 ho. Niby autobusem mógłbym podjechać.
This sounds good.
Ale ja wolę pojechać od razu na wysypisko i zrobić tam niezły bałagan, więc spotkamy się na miejscu, jak już będę dojeżdżał do wysypiska.
Love peace. John? Name?
No i dobra, jestem już na miejscu. Długo mi to nie zajęło, ale paru gości przeszkadzało. Więc tak. To jest chyba najdokładniejsza mapa, tak jest. Warto by zakraść się z drugiej strony, jednakże w sumie nie ma to zbytnio większego znaczenia, aczkolwiek pamiętam, że od tamtej strony było jakoś tak inaczej i albo trudniej, albo łatwiej. Nie pamiętam, bo to już dawno było. Nie ma tu nigdzie... Wow, samochód wybuchł. <laughs> Ten, który mnie gonił. Nie ma tu nigdzie w pobliżu żadnego sklepu z bronią. Bardzo szkoda. Nie widzę. Szukać mi się nie chce. Ale mógłbym wdrapać się na jakieś wzniesienie i pozdejmować wszystkich, których mógłbym zdjąć. Tutaj chyba mają jakieś wieżyczki, także muszę być czujny.
W końcu to jest wysypisko śmieci, nie? Więc wszystko tu mają. Żadnych diamentów w okolicy. Dobrze, że noc jest w sumie, to już poranek niedługo będzie. Tam siedzi sobie jeden. Na bramie jest, cholera. To mi niewiele pomaga. Chyba się nie skumali, że tu jestem. Nie, i bardzo dobrze. Ale czuję diament. Czuję gdzieś tutaj diament. Coś mi się wydaje, że gdzieś tu jeden z nich leży w skrzyneczce. W walizeczce. Sorry. Nie ma nikogo. Cholera, bałaganu narobiłem. Co to? Ammunition. I need it. Okej. I teraz pójdę środkiem, żeby nie wzbudzać podejrzeń, bo mogą tu patrole chodzić. I tutaj sobie na wzgórzu wyczaję rewir. Mam nadzieję, że nikt mnie nie wyczai. Tutaj chyba jest diament. Tutaj musi być diament. Nic nie brzdąka. Gdzieś jest na pewno, jak nie jeden, to dwa. No i mamy wysypisko z prawdziwego zdarzenia. Ale cholera, nie ma tu dobrej pozycji, żeby się nimi zająć. To trudno. Okej. Jest jeden. Nieszczęśnik. Uuu. Zaraz się tam mafia zleci. Już lecą. Na szczęście jest ciemno, więc za bardzo nie mogą tu poszaleć. Ole w dupala dostał.
Kolejny. Jeszcze jeden. Jak na patelni. Ojej, ktoś mnie tu ściągnięty. Zdradziłem swoją pozycję, ale chyba tylko na trochę.
God damn, let's get in there. Hold your ground. You wanna get flanked?
Jest, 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 jest.
All right, you're okay. No wounds, no cuts. That was good. Hold up and one bloody killer loose, but he ain't met me yet. And that's where the party ends, right? Goddamn right. Goddamn right. Let's go.
Wow, jaki unik zrobił. Sporo ich tu będzie, więc naprawdę muszę mieć oczy dookoła głowy i znaleźć ten kompresor. Cholera, nie wiadomo, w którą stronę tu iść. Jakieś tajne przejścia magiczne. Co tak mi myszka skacze? Tu nie przejdę. Tam też nie. Co tam wybuchło? Granatami mnie próbują wykurzyć, a mnie już tam nie ma, to tempaki. Okej. I z powrotem cisza. Ale tutaj chyba będzie tylko coraz więcej. Bo już dochodzę do środka, do centrum. Oj, jest diament w okolicy. Nikogo tu nie ma? Nie. Coś za pusto. Coś tutaj jest zdecydowanie zbyt pusto. A jak się nie mylę, <clears throat> to przedmiot moich poszukiwań jest dokładnie w tamtym budynku tam. Muszę to obejść. Nikt tu nie łazi. Nie widzę. Hop. Okej, tam jest jakaś wieża. Nie ma nikogo. Ja nie wiem, bez kitu. Ostatnim razem jak tu byłem, to tu była taka sieka. Wow. O cholera, to chyba ten kompresor. Zaraz wybuchnie. Ale się tam gotuje. Wow. Skąd ty do mnie strzelasz, żołnierzyku? Ała! No i zaczyna się rzeźnia.
Fuck over there. Don't bloody move. We're holding the line. You want to get out?
Cholera, żadnego granata. O. Ale mi się udało ściągnąć trzech naraz. To było mocne. To było mocne. Dobra, gdzie jest ten kompresor pieprzony? Ała, ała, ała. Do kogo ty strzelasz? Wow. Cholera, bo to wybuchnie zaraz. Udało się, ale muszę sobie szybko życie naprawić. Ola, amunicji nazbierałem. Także misja wykonana, no cóż. Nie było trudno, czyż nie? Zawsze mogę jeszcze zrobić tutaj małe boom. Zobaczcie tylko na to. Proszę bardzo, fajerwerki i papierki. Gdzie jest moje snajperzywo? Jest tutaj. Fajne, co? Znajdę jeszcze diament, bo za szybko się zeszło. Więc znajdę jeszcze diament, który gdzieś tutaj się chowa. Jest gdzieś na pewno tam, w tamtą stronę. Ale przejdę się jeszcze tutaj po okolicy, tak na wszelki wypadeczek. Szybko było dobrze. Aby wszystkie misje by przeszły tak gładko. No wiadomo, jak wykonuje je profesjonalista. Wow! Raz profesjonalista głowę straci. Zrywaj się, kolego. Ja tu odcinek prowadzę. Coś ty tu nagubił. Granaty, strzelby. <laughs> Dobra, panie diamencie, show yourself. Muszę iść w tamtą stronę. Tutaj przez jakieś dziury. Przejdę. Aha. Nie przejdę. Cholercie. Tędy też nie. Niedobrze. Nie przejdę tędy, muszę grzać naokoło.
Dobra. Diamencie. Gdzie jesteś? Już będę łaził z mapą i go szukał. Był gdzieś tam. O, o, o! Na wprost, na wprost. Jest idealnie na wprost. Więc jest tam na górze. Na bank jest tu na górze. Znowu trzeba biec naokoło. Aha, jest wejście. Czyżby był pod spodem? Bo w pociągu. Tu jest, schował się. Schował się w tym śmiesznym autobusie. Dobrze, panie diamencie, jesteś mój! Dopiero 19 z 221, ale nie ma co się martwić. Tyle jeszcze gry przed nami, że zdążymy przynajmniej połowę znaleźć. <laughs> Amunicja.
It's rubbish, man. Hold on. Hey, tough guy.
Co tam, stary? Ty do mnie mówisz?
Hey, you won't even hear me out.
No mów, mów, mów.
Just getting the word out. The UFLL has a foreign prisoner at the slaughterhouse. Don't know who he is, could be useful though.
Oho. Jakiś więzień do uratowania. Szybka misja, wędka spławik. Z tym, że ja do cholery nie wiem, o co chodzi.
Could be interesting.
Znowu na złomowisko? Nie. Nie, to gdzie indziej jest. To jest na stacji Slaughterhouse. To jest jakaś przeładownia? Coś w tym stylu. Okej, jak tam dojechać? Tam. No dobra, to ja muszę po brykę swoją pędzić. Gdzie ja ją zostawiłem? Tutaj stoi. Dobra. Ale jako że jest po przejściach, to ja wezmę sobie tą wiśniową sztunię. Siema z rana, tak w ogóle, to jest kolejny odcinek z serii Far Cry 2. Przechodzimy tryb single. I niech no ja rzucę okiem. Aha, czyli muszę jechać tamtędy. Wow!
Patrz na drogę, jełopie. Dobra, pędzę. Jako że jest blisko, to nawet nie będę skipował, bo szkoda tylko zachodu przy montowaniu, którego tak naprawdę w ogóle tam nie ma, <laughs> no ale dobra. Zobaczymy, co na nas tam czeka. O, tu kolejna fura. Szastają tymi samochodami. A ponoć wojna jest. Cóż to za więzień? Bardzo mnie to ciekawi. Jakiś chłopaczyna, co za dużo wie. Widzicie, jak to jest, jak to jest. Lepiej nic nie wiedzieć, siedzieć cicho i mieć... O Jezu! Sorry. Zaraz zaczną strzelać do mnie. Nie? Coś z nimi jest nie tak. Okej, furę zaparkuję tu, bo jestem, jak już widać, na miejscu. Cholera! To dziad jeden, muszę go po cichu załatwić. Zdążyłem, zanim zaczął strzelać, czyli jestem jeszcze w ukryciu. Bardzo mnie to cieszy. W ogóle sejwik by się przydał. Zrobiony. To jest tam. This is it. Tam przytrzymują jakiegoś więźnia. Niech no ja się przyjrzę z górki. Co się tam u licha dzieje? Wow! Strzelają do mnie.
I went and lost him. Unbelievable. I told you those moles are useless.
Cholera.
Sitting around. Let's see if we can find him.
Wyczaili mnie.
Whoa, hold your ground. We're gonna hang out here.
Schowałem się w krzaczorach. Tam są.
Yo.
Cholery. Boom. No i na co ci to było? Na co ten cały bałagan? Ja tu przyszedłem tylko więźnia odbić, aby mi głowę zawracać jakimiś szczegółami. Dobra, trzeba szybko zdjąć tego jegomościa. Ściągnięty jak najbardziej. Kogo mi tu jeszcze pokazuje? A masz, nie wybuchło. Chyba widzę więźnia. Ściągnięty. A panowie po... Oj, nie trafiłem? No jakim cudem? Panowie po ciemaku to chyba mają problemy z celowaniem. Ja natomiast nie mam tego problemu. Załatwiony. Coś ty, stary, kamizelkę masz?
Dobra. Trójeczka, ogień. Uuu. Nawet nie poczuł. Wszystko oblukane, pięknie, ładnie, cacy jest. Żaden się tu jeszcze nie chowa. Nie no, gdzie tak na powierzchni? Nie, pomyliło mi się. Myślałem, że to więzień. Diamentów nie ma. Zrobimy zakradajkę. Coś mi się wydaje, że to gdzieś tu na tyłach musi być. Jakaś dziura. Gdzieś na tyłach. W rzeźni to jest jakiś slaughterhouse. Pewnie ktoś mnie poprawi i będzie wiedział, co to jest. No ale na rzeźnika mi to nie wygląda, bardziej jednak na przeładownię. Dobra, ale coś mi tu nie gra. Coś tu brakuje. A, czyli to jest tu. Tu są drzwi. O fuj. Siema, Heniu.
We have to get out of here before reinforcements show up.
Baba?
We'd better split up. Better odds that way. My name is Flora, Flora Guillen. I was sure I was going to die in here.
Cześć, Flora Guillen.
Go on ahead. If we both manage to survive this, there's a bottle of rum at Mike's bar.
No dobra. Więc super. <laughs> Uratowałem kobietkę, nawet się nie spodziewałem, że to będzie kobietka. Zadanie zaliczone i można by rzec, że no cóż, po odcinku. Siema, nara, pa.